Cześć, witam Was na kanale Atygrasz. Ja nazywam się Paweł Różański i dzisiaj Wam przedstawię kilka gier na konsolę PlayStation 4, które warto się zaopatrzyć już dziś. Zapraszam. Słuchajcie, od jakiegoś czasu zastanawiam się i sprawdzam gry, które już na przykład posiadam, ale wiem, że nie do końca było je łatwo zdobyć, a może inaczej, może od początku. Czasem jest tak, że jak wiecie sami, są gry, które na przykład są w jakiejś tam pewnej ofercie, w dużym sklepie na M powiedzmy, tak? W tych dużych takich sklepach sieciowych. I te gry zazwyczaj nie kosztują 40, 50, 60 zł, tylko na przykład często ta gra jedna z drugą utrzymuje się na poziomie 100 zł, 120, czy tam na przykład 90, 89 tam czasami. I te gry stoją w miejscu i faktycznie i tak było z tymi grami, które wam zaraz za chwileczkę pokażę. I dzisiaj one są już odpowiednio droższe do tego, jak były i stały wtedy w miejscu. No troszkę tak zawinąłem, ale faktycznie tak jest. I ja to obserwuję. Jako kolekcjoner staram się wyszukiwać takie gry, które będą raczej będą drożeć, nie będą stały długo w miejscu, tylko właśnie po jakimś czasie one będą szły do góry. I nic innego jak właśnie tak będzie z pierwszą grą, którą już niejednokrotnie pokazywałem, ale powoli naprawdę zaczynają się różne dziwne rzeczy dziać z cenami tej gry. A to jest nic innego jak REMOTHERED. Tormented Fathers, <laughs> dokładnie. Jest jeszcze, kurczę, zawsze zapominam tej nazwy, coś tam Porcelain. <laughs> W każdym razie to jest pierwsza część, a tamta jest drugą częścią i w te gry właśnie REMOTHERED warto się zaopatrzyć, dlatego że one już rosną w cenie i już w zasadzie nie są takie tanie. I mocno polecam tą gierkę, jest to ciekawa sprawa, ja już opowiadałem na kanale chyba ze 2 albo 3 razy o tej grze, więc nie będę się tutaj rozwodził. Nawet kiedyś robiłem z tego live streama, nie wiem, czy jest zapis, chyba powinien być. W każdym razie polecam w tą grę się zaopatrzyć. Można już w tym roku sobie popatrzeć, jeszcze w tym roku popatrzeć, czy coś czasami nie wbije się na Allegro w dobrej, jakiejś tam dobrej, przyzwoitej powiedzmy dla nas cenie. To by było to. Słuchajcie, ciekawostka taka, jest taka gra, którą ogrywało bardzo dużo z nas. Ja na przykład liznąłem dosłownie, ale wiem jedną bardzo ważną rzecz i pewnie większość z was też wie, ale wiem, że są osoby, które na pewno tego nie wiedzą. O co chodzi? Chodzi o grę The Order. Tu nawet jakaś jeszcze 60 jest napisana, bo to gdzieś kupowałem, nie wiem, czy w komisie, czy gdzie. W każdym razie właśnie to jest polska wersja, a to jest wersja angielska. Czym to się różni dla nas? Słuchajcie, ta rośnie naprawdę w cenie i nie jest to takie oczywiste, żeby ją dostać w dobrej cenie. Tą spokojnie dostaniemy, czyli angielską. Jaka jest różnica i dlaczego mam je dwie? Otóż angielska wersja nie posiada polskich napisów. Nie posiada w ogóle polskiej wersji, a ta posiada. Ona jest po prostu zapisana na płycie. Nie ma tego żadnej aktualizacji do tego, więc jeżeli my chcemy mieć polską wersję, to kupujemy tylko i wyłącznie w polskiej wersji, bo nie zaciągnie nam się do angielskiej wersji spolszczenie, tak? I to jest bardzo ważne w tej grze. The Order 1886 to jest bardzo, bardzo, jeszcze raz, bardzo dobra gra. Zaskoczenie wielkie i tak jak powiedziałem, ja to troszeczkę liznąłem, ale mam na nią ogromną ochotę i nie wiem właśnie, czy w tym czasie, powiedzmy do końca roku sobie jej nie przejdę, bo ona jest bardzo krótka z tego co wiem. Zresztą rozmawiałem już niejednokrotnie z osobami, które ją przeszły i ona jest bardzo krótka, wręcz za krótka i stąd też ją oceniają jak oceniają, bo gra jest naprawdę bardzo fajna, bardzo fajna, bardzo dobra i spokojnie mogę tak powiedzieć, bo to wypowiadały się osoby, które naprawdę mają pojęcie o grach, więc spokojnie można to polecić. I ona rośnie w cenie, ta właśnie polska wersja. Kolejną grą, słuchajcie, to wiecie, są gry takie, ja ostatnio się zaczepiłem na takiej stronie, już nie ja pamiętam, ja często zapominam, <laughs> serio, tym bardziej jak jest kilka członów jakichś. Chodzi o Kickstartera. Są gry, które są właśnie na tym całym naszym, jak to się mówi, Kickstarterze. O co chodzi? To jest taki portal, w którym ogłaszają się deweloperzy, tak, którzy chcą powstać, na przykład chcą zrobić jakąś grę, są nowi w tym całym świecie naszym, prawda, gamingu i chcą jakoś tam zabłysnąć i zrobić po prostu grę, tak? Mają jakiś pomysł, mają już studio jakieś tam deweloperskie, mają ludzi do tego i chcą nad jakąś grą pracować. I ludzie się zrzeszają tak jakby pod tymi ich pomysłami i wpłacają im pieniądze. I wtedy dzięki temu ten deweloper, który nowo powstały, czy też nie, jakiś tam też istniejący, który ma jakiś pomysł, a nie ma na to kasy, na poczet tych pieniędzy, które zostaną wpłacone, oni albo zrobią grę, albo nie zrobią. Jest to pewnego rodzaju ryzyko, ale faktycznie tak to się odbywa. I jest tam jakaś pula pieniędzy, którą trzeba przeznaczyć i ci ludzie, którzy właśnie ogłosili się w ten sposób, taką grę chcą wypuścić i właśnie jeszcze raz na podstawie tych pieniędzy tą grę produkują. I tak było właśnie z grą Rustler. To jest właśnie gierka, słuchajcie, bardzo prześmiewcza, jaja jak cholera. Ja ją grałem, nie pamiętam, czy robiłem z tego live streama kiedyś, ale wiem, że w napędzie u mnie była kilkukrotnie. Jest tu nawet darmowe przejście do... Jest nawet tam napisane upgrade unavailable, tak, do PS5, czyli mamy tutaj darmowe przejście do pozycji PS5. Czym się tu różni grafika i tak dalej? Słuchajcie, no często to są naprawdę marginalne, jeszcze raz marginalne różnice, chociaż są takie gry, które no mają tą różnicę faktycznie. To jest, słuchajcie, to jest typowy indyczek, także, ale bardzo fajny właśnie, dlatego mówię, że tą grę z tego Kickstartera na początku oceniano w taki sposób, że to będzie paździerz na rynku, jeśli chodzi o ceny w ogóle faktycznie. Ona była dosyć tania, ale nie tak prosto i łatwo dostępna, wcale nie. I ja uważam, że ta gra może wzrosnąć w cenę, dlatego że już dziwne rzeczy się na rynku z tą grą dzieją. Są i jakieś tam za 70-80 zł, ale są i też za 140, za 160. Nawet widziałem za 200 zł jakiś wariant, to troszkę chyba wariant, bo takich cen no nie ma. Na eBayu jednak takie ceny różne też faktycznie widnieją i istnieją. To nie jest tylko wymysł naszych polskich tutaj kupujących czy sprzedających, ale faktycznie z tą grą coś jest. Jest jakiś ruch na rynku, który powoduje, że ta gra zwyczajnie po prostu Drożeje. Są to małe, małe, bardzo małe jakieś tam ruchy cen, ale te ruchy są, więc coś w tym moim zdaniem może być, więc tego Rustlera ja mocno proponuję, bo to jest <laughs> bardzo fajna gra i warto ją mieć w kolekcji, zwłaszcza że dzisiaj jeszcze ją kupimy za przyzwoite pieniądze. A jak będzie, zobaczymy, bo nie wiadomo, ile jej wyszło. Nie mogę znaleźć tej informacji nigdzie, także coś tu może być na rzeczy. Kolejną grą, którą polecam, żeby warto mieć ją w swojej kolekcji i warto ją zakupić, to jest, słuchajcie, gra, którą no na pewno w moim wieku ludzie, którzy grali kiedykolwiek w tamtych czasach, czyli lata 90., muszą znać. Jest to oczywiście jakaś tam, <laughs> no to jest nowa kontra, tak? Nowa. Rogue Corps. Gra mocno, mocno źle oceniana. Dziadostwo, jak się prosi. Słuchajcie, co jest ciekawostką, ja jeszcze nigdy jej nie miałem w... Znaczy nigdy w nią nie grałem tak jakby, żeby w nią pograć, tylko chyba sprawdzam, bo ja wszystkie gry od jakiegoś czasu pamiętam, gdzie te giery już troszkę tak zacząłem sprawdzać, co chcę, czego nie chcę, bo faktycznie kolekcjonerstwo na początku jest takie troszkę rozpieprzone na różne kawałki. Raz chcę zbierać to, tamto, tamto, ale coś się znajdzie, to kupujesz, nie? No i tak było na początku mojego zbierania. Ale ta gra była właśnie gdzieś pomiędzy tym kupiona i ja ją tylko włożyłem po prostu, sprawdziłem w nośniku, czy działa i pewnie odstawiłem, bo w ogóle nie pamiętam. Ale wiem o tym, że to jest crap po prostu, nie jest to fajne i ta kontra, która była na Pegasusie, czyli na Nintendo, tak, z Nintendo, no to ta kontra Rogue Corps, no to jest sorry, ale po prostu paździerz, nie? Nie chcę się wypowiadać, jako że to jest moje zdanie. To jest zdanie użytkowników, którzy dodali swoje na przykład recenzje na internecie. Żeby nie było później w komentarzach, że słuchaj, nie znasz się na tych grach i w ogóle. Tak, tego nie znam, przyznaję się, ale wypowiadały się osoby konkretne w tym temacie, więc nie będę tutaj jakoś specjalnie wariata strugał. No w każdym razie, tak to wygląda, takie gry polecam. Jest to Contra Rogue Corps, jest to Rustler, jest to ten The Order 1886 w polskiej wersji, bo to jest bardzo ważne, bo ona nie jest droga, tylko że właśnie u nas w Polsce ona jakoś tak w cenę idzie. I ten REMOTHERED. Te gry polecam serdecznie sobie je nabyć, bo powoli już, tak jak powiedziałem wcześniej, zaczynają się różne ciekawe sytuacje. Słuchajcie, zanim wam pokażę, bo muszę wam pokazać fajne rzeczy, które mi tutaj już naprawił, bo to są naprawione rzeczy od Pawła Igrasa. Paweł Igras, który jest tak jakby moim monterem, elektronikiem do wszystkich spraw, które mi przychodzą często z zagranicy. I takie rzeczy dzisiaj mi właśnie przyniósł i chciałbym wam je pokazać, bo naprawdę są super. No może nie wszystko takie jest super, jeśli chodzi o wygląd, bo pewnych rzeczy się odratować nie da, jak jakieś ubytki w ogóle w plastiku i tak dalej, bo ja jestem dosyć taki, że ja lubię wszystko, jak jest idealne, nie? Ale pierwszą rzecz, którą wam pokażę, to będzie prezencik. Prezencik od Pawła Igrasa w formie Nintendo Entertainment System. Tak jest, nasze piękne Nintendo, które się wzoruje wiadomo na jakich grach, które doskonale pamiętamy z lat 90.
Nie jest to idealny stan, słuchajcie, ale jak doślę mi zdjęcia, jak zdąży Paweł mi dostać zdjęcia, jak ona faktycznie wyglądała, a jak wygląda teraz, to słuchajcie, no jest sztosik, naprawdę jest sztosik. Bardzo fajnie, bo ja czegoś takiego nie miałem, a potrzebuję często do sprawdzenia jakiejś tam dyskietki, nie? Jakiegoś tam kartridża, przepraszam. I takie Nintendo mi się super przyda, bo zwłaszcza, że to są wszystkie porty porobione, poczyszczone, bo to było jakieś takie zawilgocone w środku, też coś tam było nie tak. I bardzo dziękuję Ci, Paweł, bo no czasem takie, że jakaś dyskietka przyjdzie, czy tam ten kartridż właśnie i chcę go sprawdzić, ale nie mam takiej fizycznej możliwości, po prostu. No nie mam takiej możliwości, bo nie mam na czym. Mam jedynie to taką, co jest mini, nie? Nintendo Entertainment System. Tak samo właśnie, no jest to, ale tutaj się sprawdzić tego niestety nie ma, bo tam kartridże nie wchodzą. Słuchajcie, zanim wam pokażę naprawdę piękną konsolę i to będzie taka, może zagadka, ciekawe, czy ktoś zgadnie, no pewnie ktoś z was zgadnie w komentarzach, napiszecie, co to będzie za konsola, z jakiego wypustu i z jakiej to gry, bo to jest to specjalne wydanie, nie jest to moja konsola, jest to mojego serdecznego przyjaciela, ale właśnie przyszła z naprawy od Pawła i muszę wam ją pokazać, bo wygląda po prostu obłędnie. Zanim wam pokażę, to słuchajcie, wszystkiego dobrego jeszcze raz święta. Kiedyś składałem, no chyba przedwczoraj składałem życzenia razem z żoną na te święta Bożego Narodzenia, aby wam się wiodło, aby wszystko było w porządku między nami, kolekcjonerami, u was w rodzinie, żeby było zdrowie, bo to jest chyba najważniejsze. Też często tak powtarzam, tak sobie kiedyś zaśmiałem i spodobało mi się to, że też wam życzę troszkę tak w pazurkach w najmniej oczekiwanej chwili rozładowania pada, prawda? No to, <laughs> czasami tak się życzy, nie wiem, w każdym rejonie Polski to różnie się tak dokucza, tak troszkę prześmiewczo, ale no w tym wypadku akurat ja zawsze mówię w ten sposób. Także zdrowia, szczęścia dla rodziny, ciepła, bliskości też w te święta i nie tylko, bo to też święta powodują często u ludzi coś takiego, że tylko w święta się człowiek normalnie do kogoś odnosi, czy normalnie o nim nawet czasami myśli. Bądźmy ludźmi, tak jak na przykład u mnie w domu ja śmiało mogę powiedzieć, że jesteśmy kochającą się rodziną i wszystko jest w porządku, tak jak być powinno. Oby było tak jak najdłużej i Aniu, również tobie bardzo życzę wszystkiego dobrego na łamach tutaj naszego kanału, bo przecież tworzymy tutaj społeczność, która naprawdę powoduje, że jesteśmy dobrze sytuowani, jeśli chodzi o takie nasze relacje. Nie? I to jest bardzo fajne, podoba mi się to. Zawsze chciałem stworzyć społeczność razem i jeżeli mogę to razem robić z moją małżonką, która mi mocno pomaga przy kanale, to ja serdecznie dziękuję, sztosik. Bardzo, bardzo, bardzo dziękuję, Ania. Kocham cię nad wyraz, kocham dzieci, wszystko nasze, co jest wspólne. Was bardzo wszystkich lubię i naprawdę bądźmy ludźmi, nie bądźmy sobie wilkami, bo to jest dzisiaj niestety bardzo częste, jak zauważamy. Troszkę się tak, no, niech będzie. Słuchajcie, pokażę wam konsolkę. Aż mi jest... O, chcę ją tak... Ona jest strasznie ciężka. Oczywiście jest to Xbox One, tak, ale zobaczcie, jaki on jest piękny.
Z jakiej to jest gry? Bo to jest specjalna wersja, edycja. Tu się tak ładnie mieni. Nie wiem, czy to właśnie będzie widać, kurczę, na nagraniu. Ale jest po prostu śliczna i ona była naprawdę źle wyglądająca, a Paweł ją odratował i wygląda cud, miód, malina. Może nie jest to stan idealny, bo nie jest, ale wyciągnął z niej co się tylko da. Jest to konsolka, jak mówię, pierwszy Xbox One. Wszystko tutaj pięknie śmiga, powyczyszczana, porobiona. Wszystkie naklejeczki nawet ponaklejane nowe. No po prostu jest sztosik okropny. No i tutaj ten właśnie motyw taki, prawda? Co to jest za motyw? O co tutaj chodzi? Chcę tak powyginać troszkę, żeby było widać na nagraniu. O co chodzi? Co to za konsolka? Z jakiej to giery? Bo jest to, tak jak jeszcze raz powtarzam, specjalna edycja i ja już sobie ją tutaj odłożę. Paweł oczywiście się zajmuje takimi rzeczami. Jeżeli ktoś mu przyśle konsolę, on stara się zrobić z nią jak najwięcej. Nie, że tylko tak jak do takich dużych jakichś tam elektroników, nie, że wyślesz, a dobra, naprawione, siep gdzieś w kąt i dobra, spoko, wysyłamy, kasę zapłacona, cześć, nara. Nie. To jest właśnie gość, który dosłownie pieści te sprzęty, że tak głupio nazwę, ale faktycznie tak jest. On zobaczy coś, to nie tak, że ty mu mówisz, że słuchaj, to jest do naprawy i tam spoko. Nie, on zobaczy, zauważy, on czasami ci nawet tego nie powie. Naprawdę, zrobi, ty później zauważasz, że jakaś ingerencja była, ale zdecydowanie na plus. I to mi się w tym człowieku bardzo podoba i będę tego człowieka tutaj promował, będę tutaj go reklamował, dlatego że taka praca mi się podoba najbardziej, bo ja też tak podchodzę w swoim życiu do różnych tematów właśnie, że jeżeli coś widzę, że jest nie tak, to ja to chcę zrobić. Nie muszę mieć jakichś honorariów, bo i tak ja i tak z tego będę miał to, co chciałem mieć, czyli jakieś tam pieniądze z jakiejś tam, prawda, naprawy czy z czegoś. Ja mówię przykładowo, jak to powinno wyglądać. A ten człowiek bierze po prostu i tak jak dobry mechanik samochodowy, tak jak dobry mechanik samochodowy. Zobaczy, że śrubka cieknie, a wymienię, czego mam mu się lać, nie? O to właśnie chodzi. Pokażę kolejną konsolkę tutaj, słuchajcie, to również przyszło od Pawła, bo troszkę tak pod koniec roku podgonił roboty. On to wszystko, słuchajcie, o matko święta, pakuje w takie folie bąbelkowe, jak przychodzi. Ja nie widziałem, słuchajcie, naprawiałem wiele konsol gdzieś tam wcześniej, ale nigdy mi tak nie przychodziło, nie? Że tak zapakowane, wyczyszczone. No sorry, no nie. To można tłumaczyć tym, że kanał mam, to mi tak wysyła specjalnie. Nie, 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 nie. On tak po prostu robi każdemu. Tutaj mamy kolejnego nie w idealnym stanie, ale również Xbox One'a, również odratowanego. On był mocno zarysowany, mocno pokiereszowany, ale już jest taki w miarę, że można go na półce postawić spokojnie i ładnie wygląda. No strasznie to jest duże, nie? <laughs> To są strasznie duże sprzęty. Ale fajnie to porobił chłopak i chwała ci za to, Paweł, jeszcze raz. Będę cię chwalił tutaj na tym odcinku. Ale kurczę, no jest faktycznie za co, nie? Kolejny Xbox One i teraz mamy... O!
Teraz mamy Xbox One S. Dorwę się do niego, dorwę się do niego. Kolejny również zapakowany w folię, kurczę. No trochę tych konsol było do roboty, słuchajcie, w tym roku. W tym roku w ogóle takie podsumowanie powinienem zrobić. Nie wiem, czy zrobię. Może mi się uda. Jak będziecie chcieli, w komentarzach napiszcie, czy chcecie takie podsumowanie moje roku. Tu mamy kolejną konsolkę Xbox One S w bardzo ładnym stanie zresztą. Świetnie wygląda, naprawdę świetnie wygląda. Bardzo mi się podoba, tu moje palce odbiłem, ale jest naprawdę bardzo, bardzo ładna. Bardzo ładna. Śliczna jest. Tak jest. Jeszcze ma tą naklejkę tutaj z przodu. Słuchajcie, naprawdę warto czasami oddać konsolę, jeżeli nie wiemy, co z nią zrobić, żeby sobie je po prostu nie spieprzyć, bo już słyszałem niejednokrotnie, ktoś do mnie pisał, Adama takiego pozdrawiam, nie będę nazwiska mówił, który właśnie próbował wymienić sobie, coś tam sobie wymieniał przy płycie głównej, bo twierdził, że sobie z tym poradzi. Poradził sobie, wymienił, ale konsola już nie wstała. <laughs> Jakieś zwarcie poszło. Czasem warto wydać raz, a dobrze, naprawdę, bo wiadomo, no, człowiek, który naprawiał, musi za to wziąć pieniądze. Dzisiaj są czasy, jakie są, nikt za darmo tego nie będzie naprawiał. Ale właśnie do tego mówię, do tego piję, że czasami lepiej raz zapłacić, a dobrze i mieć święty spokój później na lata z tą daną konsolą, którą mamy. Dobra, troszkę się rozgadałem, słuchajcie, do grupy atygrasz zapraszam na Facebooku, która zrzesza nas wszystkich, tak? Którzy oglądają mój kanał i też nie tylko, no zapraszam wszystkich, słuchajcie. Jest tam pełna kultura, jeżeli ktoś coś krzywo się odezwie, od razu jest, może nie banowany, ale od razu gdzieś tam się zwraca mu uwagę, bo jest to content family friendly, taki typowy i nie ma tam miejsca na dyskusję głupiego typu, jak że jesteś głupi na przykład, albo jakieś konstruktywne opinie. No to wiecie co, już jestem chwilkę w internecie i ten konstruktywne opinie, jak to niektórzy mówią, nie będę kończył, no bo to też nie powinienem tak mówić, ale my się na to tutaj na tej grupie nie zgadzamy, znaczy zgadzamy się, ale jakieś faktycznie takie dobre opinie, a nie jakieś takie, żeby troszkę po bokach, ale jednak komuś dokuczyć. Tutaj czegoś takiego nie ma, więc spokojnie któryś z waszych synów, czy tam córka, spokojnie wejdzie sobie na tą grupę i tam na pewno odczyta tylko fajne i porządne informacje, a nie jakieś tam głupoty i tak dalej. Dobra, słuchajcie, aha, jeszcze jedna rzecz. O, od Pawła. Jeszcze dostałem takie, gdzieś tam podobno w Empiku były, nie wiem, nie widziałem tego, nie zauważyłem, ale takie przypinki. W Wigilię chyba będę z taką przypinką, tylko ciekawe z którą. <laughs> Dzięki, Paweł. Zapakowane takie właśnie w takim czymś, dlatego że już urwałem z tego, gdzieś tam mu się coś tam mu się wylało i musiał szybko rozpakować. Jakoś tak było, Paweł, nie? <laughs> W każdym razie tak to wygląda. Polecajka gier była, pokazałem, co mi przyszło z naprawy od Pawła. Także co, widzimy się na pewno jeszcze w tym roku, dlatego że pomiędzy świętami a Nowym Rokiem chciałbym zrobić jakiegoś live streama, na którym sobie w coś zagramy, ale też porozmawiamy. Myślę, że powoli do tych live streamów będę wracał. Prawdopodobnie, bo jeszcze nie chcę zapeszać, prawdopodobnie jestem już w trakcie przeprowadzki, więc znowu będzie troszkę mi tutaj gorzej. Będę nagrywał w tym miejscu, aczkolwiek Będę miał znowu jakieś tam trudności. Zobaczymy. Chcę się w końcu przeprowadzić tam, gdzie docelowo bym chciał, ale to są, słuchajcie, takie rzeczy, że koszta ogromne, więc zobaczymy, jak to będzie. Ja wam serdecznie, słuchajcie, dziękuję. Co złego to nie ja. No i cóż, słuchajcie, kolekcjonerem się jest, a nie bywa. Pozdrawiam, do następnego. Cześć.